Ziemia nasza, hej rodzono, gdzieś inny pójdziem szukać w świat.
Mąż i żona mieli swoje miejsce w gospodarstwie prowadzonym wspólnie i wychowaniu dzieci. Gospodarstwo przekazywano przez dziedziczenie następnym pokoleniom. Tę wolność chłopi sobie bardzo cenili. Byli z niej dumni. Nawet w okresie PRL-u na terenie księstwa nie było PGR-ów, a z trudem tworzono spółdzielnie. Księżacy tworzyli własną kulturę, zwyczaje, obyczaje, rękodzielnictwo, sztukę. Przy kościołach tworzono szkoły parafialne. Na innych terenach Polski chłopi podlegali pańszczyźnie, nie mieli własnych gospodarstw. Księżacy, to znaczy mieszkańcy księstwa, byli ludźmi dzielnymi, zahartowani w zmaganiu się z naturą. Pobłogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa, spraw, Panie, aby nikomu nie zabrakło w tym dniu, w tym roku pożywienia.
Wejście do księdza biskupa, aby mógł całować ten chleb wypieczony z tegorocznego ziarna, pięknie przyozdobiony, a starościna niesie garniec miodu, na razie nie przyprawiony niczym.
Drodzy uczestnicy tej pięknej liturgii w tej szczególnej scenerii.
Przyjmijcie, panie marszałku województwa łódzkiego, ten chleb, owoc ciężkiej ziemi, ciężkiej pracy rolnika naszego województwa łódzkiego. W tym chlebie zawarty jest miłość i trud pracy rolnika. Dzielcie go tak, aby wszystkim starczyło i nie brakowało.
Chleba, ażeby on był sprawiedliwie dzielony i żeby starczyło go mimo tych słabszych plonów dla każdego z nas. Te wieńce dożynkowe symbolizują bogactwo tradycji, bogactwo ziemi i możliwości, jakie tkwią w rolnictwie.
Drzewa. Wieniec jest w kształcie barki. Dół wieńca upleciony ze słomy i kłosów żyta. Dziób barki wykonany z pszenżyta. Rufa z pszenicy. W centralnej części maszt z cytatem słów Jana Pawła II. Trwajcie silni w wierze i monstrancja wylepiona pszenżytem i pszenicą. Wokół monstrancji kłosy owsa i kwiaty z przydomowych ogródków.
Wieniec dożynkowy Koła Gospodyń Wiejskich w Zielkowicach przedstawia orła wzbijającego się do lotu. Pod orłem zrobiona korona żniwna zapleciona z różnych zbóż: żyto, owies, pszenica i pszenżyto. Podstawa została wyłożona mchem z lasu oraz świeżym narzędziem żniwiarzy, który w wieńcu uwity w dorodnych kłosów wydaje się chylić ku hostii, dziękować wraz z ludźmi Panu Bogu za żniwa w tak trudnym dla rolników w 2015 roku.
Wieniec niesie delegacja ze Złakowa Borowego. Motywem przewodnim wieńca jest duży sierp utkany z kłosów pszenicznych z wbudowanymi motywami kwiatowymi. W sierp wpisana jest hostia wyklejona z kłosów. U podstawy wieńca stoją dary ziemi. Chleb, snopy zbóż, owoce i kwiaty.
Wieniec tradycyjny, wykonany przez członkinię koła gospodyń. Kształt wieńca przypomina kościół. Wykonany jest z kwiatów i podstawowych zbóż: żyta, pszenicy, owsa, jęczmienia i pszenżyta.
Są tu wszystkie płody rolne.
Wieniec w formie koszyka przedstawia lalkę łowicką, której strój tworzą suszone kwiaty i zioła. Kiecka wyklejona jest z kwiatu o nazwie zatrwian, a fartuch tworzą tak zwane sucharki. Wieńcem tym głównie dzieci chcą podziękować za zebrane plony przez ich rodziców i dziadków.
Związanego z pracą na roli i wiarą, w jakiej zostali wychowani. Sianie, wzrost roślin, dojrzewanie ziarna i owoc. W chleb nasz powszedni, ale i w chleb, który złożony na ołtarzu, przemienia się ciało Chrystusa. Ważnym symbolem jest sierp od wieków, podstawowe narzędzie żniwiarzy, który w wieńcu uwity z dorodnych kłosów wydaje się chylić ku hostii i dziękować wraz z ludźmi Panu Bogu za żniwa w tak trudnym 2015 roku.
Znajduje się tam także stół pański, symbol przemienienia. Wieniec zdobią także jarzębiny, kiście, suche kwiaty, zioła i ozdobne liście. Tył wieńca wystrojony pięknymi kwiatami zrobionymi z dyni, w środku z fasolkami. Wieniec ten jest naszym darem złożonym w pokorze od tego, kto co roku je sieje i orze. Wieniec od mieszkańców wsi Jackowice, gmina Zduny.
W kępach kłosów znajdują się tabliczki z nazwami 24 powiatów województwa łódzkiego.
Wszystkie powiaty są obecne dzisiaj tutaj u nas w Maurzycach, na dożynkach.
Tak jest.